Na tej platformie pod górę mają ci, którzy mówią zbyt dużo niewygodnej komuś prawdy. Przykładem m.in. mogą być filmy niewiarygodnie rzetelnego jasnowidza, które miałem okazję obejrzeć, a potem znikły. W maju tego roku opublikowałem pewne wideo, gdzie wam, odbiorcom moim, poleciłem obejrzenie pewnego dokumentu. Mówił on o tym, że dzisiejsza technologia pozwala przeskanować ogromne tereny Majów. Latając helikopterem z odpowiednim oprzyrządowaniem, operatorzy mogli uzyskać obraz, wykluczając niepotrzebnie zasłaniające drzewa. Tereny Majów są ciężkie i niebezpieczne w eksploracji, a dzięki tej technologii nawet nie trzeba było schodzić na ziemię, aby uzyskać naprawdę szczegółowy obraz tego, co jest pod roślinnością, znaczy co przysłania roślinność. Okazało się po tym przeskanowaniu, że to, co dotychczas wiedzieliśmy o Majach, nie było do końca prawdą. Ich cywilizacja zajmowała znacznie większy obszar niż przypuszczano. Zdążyłem ten film polecić i nagle znikł. A na YouTubie zostały raptem jakieś dwa streszczenia tego filmu. W związku z tym powiem, że obejrzałem bardzo ciekawy serial 10-odcinkowy albo coś koło tego. Jest to bardzo obiektywny serial, co się wiąże z tym, że może nam zostać zabrany sprzed nosa. Nie tylko mnie to irytuje, gdy widzę, z jaką łatwością serwowane nam są informacje destruktywne, a jak dyskretnie tłumione istotne fakty. Ta seria ma znikome wyświetlenia w porównaniu do dzisiejszego internetowego chłamu, który nic nie wnosi, a raczej wynosi kieszeniami twój czas, którego nie widzisz, że oddajesz. Doceń to, że oddychasz, nawet jeżeli do dziś robiłeś to nieświadomie. Abyś mógł to robić, nasza planeta wykonuje nieustannie szereg skomplikowanych zadań, w wyniku czego daje ci niezbędny tlen. Owszem, bywają też na tej ziemi miejsca, które nie do końca sprzyjają życiu. Dallol to wulkan, wokół którego rozciągają się trujące gazy, a z podziemi wydobywają się różne kwasy. Nie znajdziesz tam zwierząt, roślin, nawet wody tam nie znajdziesz, ale nawet i tam znajdują się mikroskopijne formy życia. 1 hektar lasu dorosłych drzew zaspokoi potrzeby 45 osób. Za to jedno drzewo mierzące 10 metrów w rok produkuje około 120 kg tlenu. Człowiek z kolei przez rok zużywa go nieco więcej, bo około 180 kg. Od zawsze jesteśmy w jednej wielkiej kooperacji z drzewami, z roślinnością, z tym, że nie każdy tę współpracę widzi czy docenia. Amazoński las deszczowy jest ogromny. Jego powierzchnia jest 20 razy większa od powierzchni Polski i produkuje 20 razy więcej tlenu niż nam, ludziom, jest to w ogóle potrzebne. Ale te lasy nie dają nam całego tlenu, ponieważ calutki ten tlen jest pożytkowany na miejscu przez te wszystkie różnorodne formy życia, które tam mieszkają. La Rinconada to miasto położone w południowym Peru. Jest ono umiejscowione najwyżej spośród wszystkich miast na świecie. Jest to ponad 5 km nad poziomem morza, a jako że ciążenie ziemskie przyciąga również tlen, to w tym miasteczku jest go aż dwa razy mniej. Jest tam około 25 tysięcy mieszkańców, z czego mniej więcej połowa ma chore płuca.
A nawet zdarzało się, że dzieci po porodzie tam umierały z powodu braku tlenu. Mimo tego dalej mieszkają tam ludzie. Dlaczego mimo tak wielu istotnych przeciwności ciągnie ich do tego miejsca? Ponieważ w górach kryje się coś, za co są skłonni poświęcić swoje życie lub zdrowie. Jest to złoto. Mamy tlenu pod dostatkiem, ale jego nadmiar bywa groźny. Widzisz to, kiedy dmuchasz w ognisko, a tlen zmienia iskrę w płomień. 300 milionów lat temu na naszej planecie buszował nieustanny pożar, ponieważ było znacznie więcej tlenu. Nadmiar tlenu nas spali, niedobór udusi. Idziemy po linie, gdzie po obu stronach jest śmierć, a ocalić nas może jedynie równowaga. Jedną wielką równowagą bez wątpienia jest po prostu nasza planeta, która cały czas utrzymuje stały poziom tlenu. 20,95%. Wykorzystując ostatnie sekundy, powiem, że na czasowym wleciał odcinek. I to taki miesięczny. Dosłownie.